Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na dzisiejszym briefingu prasowym. Tematem jest zwiększenie wsparcia PKN ORLEN na rzecz walki z epidemią koronawirusa. Serdecznie chciałabym powitać pana Jacka Sasina, wiceprezesa Rady Ministrów, jednocześnie ministra aktywów państwowych. Witam serdecznie pana Daniela Obajtka, prezesa zarządu PKN ORLEN. Witam wszystkich państwa, którzy obserwują i słuchają nas online. Dziękuję serdecznie. Panie premierze, proszę o zabranie głosu.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, w tym trudnym momencie, w którym znalazł się nasz kraj, niezwykle ważne jest, aby państwo posiadało instrumenty do tego, aby wspierać obywateli, zapewniać im bezpieczeństwo, zapewniać im również dostęp do niezbędnych artykułów medycznych. W tym dziele, które wszyscy realizujemy, niezwykle ważną rolę odgrywają spółki Skarbu Państwa. Ten właśnie instrument, który państwo posiada obok administracji, obok służb, obok instytucji, które dzisiaj, można powiedzieć, walczą na tym froncie, spółki Skarbu Państwa również na tym froncie stoją i robią to, co w ich mocy, żeby wzmocnić siłę polskiego państwa w tej walce z epidemią. Dzisiaj mamy ważny moment, będzie o tym mówił za chwilę pan prezes Obajtek w szczegółach. Mamy transport materiałów medycznych, które zostały zakupione przez PKN ORLEN, ale chciałem powiedzieć też szerzej, że spółki starają się, korzystając ze swoich, starają się i robią to, nie tylko się starają, korzystając ze swoich kanałów handlowych, ze swoich kontaktów na całym świecie, dzisiaj zapewnić jak największy asortyment tych produktów, aby on trafił do kraju i służył naszym obywatelom. Obok Orlenu, który takich zakupów dokonuje, KGH, również KGHM, pan prezes Marcin Chludziński, muszę tutaj o tym wspomnieć, również inne spółki w tej chwili włączają się nie tylko organizacyjnie, ale również finansowo w to dzieło zakupów, oprócz tego, że same również, tak jak Orlen i pan prezes Daniel Obajtek zdecydował o tym, aby podjąć się produkcji płynu dezynfekującego. Zwiększa tą produkcję dzisiaj, w marcu to będzie 2,5 miliona litrów, a w kwietniu już 5 milionów litrów, więc myślę, że będzie tutaj wyraźna poprawa dostępności i podobnie inne spółki, również KGHM, również Azoty, również Polfa Tarchomin tej produkcji się podjęły. Wiele innych podmiotów, w tym Polska Grupa Zbrojeniowa, podjęła się również produkcji innych produktów, maseczek, fartuchów, gogli. W miarę możliwości organizujemy to w ramach spółek Skarbu Państwa. Chciałem wszystkim prezesom spółek, a w tym momencie szczególnie obecnemu tutaj panu prezesowi Danielowi Obajtkowi w imieniu rządu, pana premiera Mateusza Morawieckiego za te działania podziękować i poprosić, żeby te działania jeszcze zintensyfikować. Nie tylko w tym wymiarze materialnym, ale i finansowym, bo również spółki, kierując się społeczną odpowiedzialnością biznesu, te świadczenia finansowe również ponoszą w dużej wysokości. Same fundacje spółek Skarbu Państwa przekazały w tej chwili już ponad 80 milionów złotych na zakup najpotrzebniejszego sprzętu medycznego dla szpitali, dla placówek medycznych, nie licząc właśnie takich zakupów jak ten, którego dzisiaj pierwsza partia przybyła tutaj na warszawskie Okęcie, która będzie dystrybuowana do tych, którzy najbardziej dzisiaj tych produktów medycznych potrzebują. Dziękuję za to w imieniu rządu i mam nadzieję, że to jest taki dobry przykład dla wszystkich, którzy dzisiaj mają możliwości, aby Polaków w tej trudnej sytuacji wspomóc. I szanowni Państwo, ostatnia refleksja. Nas bardzo wiele lat przekonywano, że ten państwowy biznes to jest coś, co jest przeżytkiem, coś, co powinno odejść, że to jest jakaś spuścizna dawnych czasów, czasów komunistycznych, że właściwie wszystko powinno być prywatne, że kapitał nie ma swojej narodowości i że właściwie nie jest to ważne dla kondycji państwa, jaka jest własność w gospodarce. Otóż my zawsze uważaliśmy inaczej. Uważaliśmy, że kapitał ma narodowość i oczywiście bardzo mocno wspieramy i będziemy wspierać własność prywatną, prywatne podmioty, prywatne firmy, ale uważamy, że ważnym instrumentem dającym państwu możliwość działania, szczególnie w takiej kryzysowej sytuacji, są właśnie spółki Skarbu Państwa, które dzisiaj stają rzeczywiście na wysokości zadania, ale które też będą potrzebowały tego wsparcia ze strony właściciela, ze strony państwa, bo niektóre z nich dzisiaj również ponoszą ogromne straty związane z tą sytuacją.
Jeszcze raz dziękuję, panie prezesie, za te działania, które podjął Orlen, wszystkie spółki z grupy Orlen. Mam nadzieję, że będziemy mieli możliwość jeszcze wiele razy korzystać ze sprawności pana i podległych panu ludzi. Dziękuję bardzo.
Panie premierze, dziękuję bardzo. Bardzo proszę o zabranie głosu pana Daniela Obajtka, prezesa PKN ORLEN.
Panie premierze, szanowni państwo, Orlen jest odpowiedzialną firmą. Orlen jest firmą, która będzie na dobre i złe z Polakami. To jest nasz rynek i są czasy, kiedy się zarabia, ale też są czasy, kiedy trzeba ponieść tak zwaną społeczną odpowiedzialność biznesu. Rynek jest bardzo ważny, bo rynek to nie tylko obywatele, ale rynek to również, można to samo powiedzieć, to nasi klienci, którzy korzystają z nas. Jest to normalną rzeczą, że firma tej wielkości, jaką jest Orlen, która bardzo mocno działa na tym rynku i nie tylko na tym rynku, musi pomóc. Musi pomóc. I od samego początku wspólnie z zarządem staramy się tej pomocy udzielać. Oczywiście zaczynamy w pierwszej kolejności od paliw, ceny paliw. Dziś mamy najniższe ceny paliw w Europie. Orlen dzieli się z marżą z Polakami, bo tak naprawdę od paliw wszystko zależy. Cała logistyka. W związku z tym w tym trudnym czasie i dla Polaków, i dla całej gospodarki obniżanie ceny paliw jest rzeczą bardzo ważną, żebyśmy dodatkowo wzmocnili tą gospodarkę. I cały czas te paliwa obniżamy w ten sposób. Pomagamy również naszym obywatelom i całej gospodarce. Również to była kwestia kolejek na granicach. Również poprzez zależną spółkę Orlen Deutschland staraliśmy się pomóc właśnie, by do tych ludzi dotrzeć, by dowieźć im żywność. I również Orlen poprzez swoją zależną spółkę stanął na wysokości zadania. To są również, proszę Państwa, płyny, które błyskawicznie uruchomiliśmy produkcję. Tak jak pan premier powiedział, byliśmy w ciągłym kontakcie i to stało się bardzo szybko. To stało się dzięki temu, że Orlen nie sprywatyzował paru zależnych spółek i dzięki właśnie tym spółkom mogliśmy szybko, technicznym spółkom mogliśmy szybko uruchomić tą produkcję. 2,5 miliona litrów to jest marzec, 5 milionów litrów to jest kwiecień i cały czas będziemy, proszę Państwa, zwiększać tą produkcję, bo potrzeby, trzeba powiedzieć, są w tym zakresie ogromne. To jest również fundacja, która przekroczyła już pomoc powyżej 10 milionów i ciągle spływają do nas wnioski ze szpitali, z instytucji i cały czas tej pomocy udzielamy. Ale również podjęliśmy decyzję przeznaczyć właśnie dodatkowo 60 milionów złotych na zakup 7 milionów masek. I właśnie dziś przyszedł pierwszy transport masek, około 1 600 000. Te maski będą przekazane częściowo fundacjom, ale również będą przekazane do Agencji Rezerw Materiałowych, która będzie tymi maskami dzielić.
Proszę Państwa, oczywiście również wspólnie z panem premierem Morawieckim, wspólnie z panem premierem Sasinem również pracujemy poprzez nasze rozliczne kontakty międzynarodowe nad inną formą pomocy. Będziemy Państwa również w tym zakresie informować. I jeszcze raz podkreślę, Orlen jest odpowiedzialną firmą, Orlen również jest odpowiedzialny, Orlen powinien się troszczyć o swoich klientów, o Polaków w tym właśnie czasie i tak też robimy. Orlen jest z państwem na dobre i złe. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jeszcze ostatnie słowo, jeśli Państwo pozwolicie. My jesteśmy dzisiaj w takim momencie, że możemy przewidywać, że ta epidemia w Polsce osiągnie znacznie większe rozmiary niż te, którymi dzisiaj się zmagamy, że tak naprawdę najgorsze dopiero przed nami. Dlatego tak ważne jest to, aby pozyskiwać rzeczywiście te produkty medyczne, te maseczki i inne produkty, które będą chroniły Polaków przed niebezpieczeństwem, kiedy rzeczywiście to niebezpieczeństwo będzie jeszcze większe niż dzisiaj. Dlatego każdy taki transport, każda taka inicjatywa ze strony czy to spółek Skarbu Państwa, czy wszystkich instytucji państwa, które dzisiaj są nastawione na to, aby przede wszystkim zapewnić bezpieczeństwo Polakom, zapewnić im możliwość funkcjonowania w tych niesprzyjających okolicznościach, jest tak cenna i tak ważna. I chciałbym Państwa zapewnić również w imieniu rządu, pana premiera, również Mateusza Morawieckiego, że dzisiaj wszystkie instytucje państwa są używane, wszystkie narzędzia, które ma państwo, jest używane do tego, żeby to bezpieczeństwo Polakom zapewnić. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, mamy czas na zadanie dosłownie dwóch pytań. Jednego do pana premiera i jednego do pana prezesa. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Aleksandra Rzeczek, TVP Info. Panie ministrze, chciałam zapytać, jak szeroka jest ta skala pomocy, jeśli chodzi o spółki Skarbu Państwa. Natomiast do pana prezesa, jeśli można, spoza nieco tematu dzisiejszej konferencji, chodzi o połączenie z Lotosem i tego, jakiej reakcji się państwo spodziewacie, jeśli chodzi o Komisję Europejską.
Ta skala działań ze strony spółek Skarbu Państwa jest rzeczywiście bardzo duża, bo nie tylko zakupy, o nich dzisiaj mówimy, bo ta okoliczność nas dzisiaj tutaj przyciągnęła w to miejsce, ale od pierwszych chwil tak naprawdę, kiedy przygotowywaliśmy się jeszcze przed nawet wybuchem epidemii, spółki były aktywne, ta aktywność spółek pozwoliła chociażby bardzo skutecznie uruchomić, wzmocnić infolinię Narodowego Funduszu Zdrowia, także kiedy pojawił się wirus, od tych pierwszych chwil, kiedy było wielkie zainteresowanie informacją, infolinia była w stanie obsługiwać zaledwie dwadzieścia kilka procent połączeń. W momencie, kiedy spółki Skarbu Państwa włączyły się w tą akcję, ta skuteczność doszła do prawie 100%, 97-98% zrealizowanych połączeń. To są również działania związane ze wsparciem instytucji państwa, które są na pierwszej linii frontu dzisiaj. No tak jakby chociażby przekazanie do dyspozycji samochodów Państwowej Inspekcji Sanitarnej. To zrealizowały przede wszystkim PZU, 100 samochodów, ale również Totalizator Sportowy, również Poczta Polska. To jest produkcja, o niej tutaj trochę mówiliśmy, nie tylko właśnie płynów dezynfekujących, ale również, o tym mówiłem przed chwilą, również materiałów medycznych, maseczek przede wszystkim i innych potrzebnych w tej chwili produktów. To są właśnie zakupy, ale to są również takie działania nastawione do klienta. Mówił o tym pan prezes Obajtek o obniżce w tej chwili cen paliwa. Również te spółki gazowe czy energetyczne, one również podchodzą dzisiaj do klienta z pewnym zrozumieniem. To jest również poczta, która uczestniczy w tej chwili w dostarczaniu tych środków, które przylatują do Polski, do odbiorców. To są wreszcie Polskie Linie Lotnicze LOT realizujące program Powrót do domu wspólnie z PKP Intercity i wspólnie z Polonusem, firmą autobusową. Więc można powiedzieć, że wszystkie spółki dzisiaj, PGZ, o tym mówiłem również, organizuje poprzez swoje agendy również produkcję materiałów medycznych. To jest jedna duża, wielka aktywność taka w naturze, plus rzeczywiście, czy w działaniach, przepraszam, plus ta aktywność finansowa, o której również mówiłem. Same tylko fundacje spółek przekazały ponad 80 milionów na cel walki z koronawirusem. Dzisiaj możemy powiedzieć o wielkiej mobilizacji spółek Skarbu Państwa, które stanęły na wezwanie rządów i rzeczywiście w poczuciu tej odpowiedzialności za rynek, za obywateli, za swoich klientów, bo Polacy są przecież klientami tych spółek, tą swoją społeczną misję realizują.
Dziękuję, panie premierze. Panie prezesie, proszę o odniesienie się do pytania.
Panie redaktor, ten proces idzie zgodnie z terminem. Jesteśmy w drugiej fazie. Generalnie czekamy na dalsze decyzje komisji w tym zakresie. To są pewne procedury, w których idziemy. Generalnie czekamy na odpowiedź komisji. Wtedy się ustosunkujemy zgodnie z warunkami drugiej fazie. Wtedy będą również i warunki zaradcze w tym zakresie. Po warunkach zaradczych komisja przeprowadza market test, to jest przeprowadza oczywiście uwzględniając czy nie uwzględniając tych warunków zaradczych. Więc w żadnym wypadku Orlen nie odstępuje od tego procesu. Ten proces jest konieczny, potrzebny, a jeszcze korzystając z głosu pragnę zaznaczyć, w tym ciężkim czasie dla gospodarki polskiej, ale i dla gospodarki europejskiej widać, że to jest jedyny kierunek i niejednokrotnie powtarzaliśmy komisji, że takie fuzje nie robi się na czas wzrostów gospodarczych. Takie fuzje się robi na wypadek również i kryzysów. Przypominacie sobie Państwo rok 2008, sytuację finansową, czy też Lotosu. I dzisiaj cała Europa powinna, Komisja Europejska powinna całkowicie zmienić, zliberalizować swoje podejście właśnie do fuzji, bo poprzez takie fuzje możemy wzmacniać zdecydowanie gospodarkę, a przecież wzmocnienie gospodarki, wzmocnienie takiej firmy jak Orlen Lotos spowoduje to, że będziemy bardziej odporni właśnie na te czynniki makroekonomiczne, będziemy bardziej odporni choćby nawet na ten kryzys. Dziś trzeba się łączyć, dziś trzeba generalnie optymalizować koszty w trakcie łączenia, dziś trzeba zdecydowanie procesy logistyczne łączyć, by były dodatkowe oszczędności. Dziś trzeba zdecydowanie większą ilość kupować, choćby nawet ropy, by być odpowiednim graczem na rynku. Więc ten proces jest konieczny, konieczny, a w szczególności w tej sytuacji, jakim będzie i jest gospodarka polska i gospodarka w ogóle europejska, takie procesy przede wszystkim są konieczne i sądzę, że komisja również tą sytuację, w której jesteśmy dzisiaj w Polsce, na całym świecie, w tej sytuacji gospodarczej, komisja sądzę, że będzie wzmacniała raczej spółki ze względu na to, że te spółki muszą przetrwać w tych trudnych warunkach, ale również przetrwając muszą konkurować, czy też z gospodarką chińską, czy też z gospodarką rosyjską, czy też z gospodarkami innymi. W związku z tym to tylko ma wyłącznie wzmocnić spółkę i generalnie poprawić jeszcze zdecydowanie jej kondycję, by mogła funkcjonować również w czasach, kiedy są spadki. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, serdecznie dziękujemy. Na tym kończymy briefing prasowy.
Dziękujemy.
Panie premierze, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Panie prezesie, dziękuję. Do widzenia Państwu.
Do widzenia. Do widzenia.
Dziękuję.